Z trenerem Polonii Przemyśl Pawłem Załogą rozmawiamy po wymarzonym awansie do trzeciej ligi. Proszę w krótkich słowach opisać przebieg tej rundy.
Faktycznie, że nasza jesień była na początku troszkę trudna. Na początku kilka wpadek w pierwszych meczach, potem nabraliśmy tempa naszych meczów, zdobyliśmy komplet punktów. Na jesień byliśmy na drugim miejscu i to dało nam do myślenia na rundę wiosenną, nie? Na wiosnę faktycznie już prezentowaliśmy się bardzo dobrze i nasze mecze były płynne, graliśmy w miarę dobrze. W miarę szybko awansowaliśmy do trzeciej ligi, bo już chyba 5 kolejek przed końcem zdobyliśmy to miejsce i cieszymy się z tego bardzo.
Dziękuję bardzo, życzę powodzenia w trzeciej lidze.
Dziękuję.